Teraz poproszę trzech ochotników. Raz, dwa, trzy. Chodźcie, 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 chodźcie. Raz, dwa, trzy. Dobrze, dobrze, chodźcie, chodźcie. Z- zobaczymy, co wymyślił Kopernik. Otóż Kopernik wymyślił, wymyślił, że to Ziemia kręci się w kosmosie. Ziemia się kręci w kosmosie. Mamy tutaj gdzieś Ziemię, proszę. Kto chce, kto chce być Ziemią? Może ty będziesz Ziemią, proszę. Jak Ziemię? Tak trzymamy, czy tak? Tak, możemy tak trzymać. Ty będziesz Ziemią. Ziemia się kręci, wiemy o tym, tak? Kręci się, tak? Się, w którą stronę się kręci? Tak czy tak? A właśnie, a właśnie, właśnie. Słuchajcie, patrzycie wszyscy tutaj na tablicę. Każdy wyciąga przed siebie rękę, wyciąga przed siebie rękę i pokazuje pani dyrektor, jak chodzą wskazówki zegara. Tak? Każdy pokazuje, jak chodzą wskazówki zegara. A pani dyrektor sprawdza, czy wiecie, jak chodzą wskazówki zegara. Mam tutaj zegar, jakby ktoś miał kłopoty. Wszyscy pokazują, jak chodzą wskazówki zegara. Tak, tak, chodzą wskazówki zegara. Jasne jest. Pytanie dla dorosłych. A dlaczego? A dlaczego? A dlaczego wskazówki zegara tak chodzą? Wszystkie zegary chodzą w ten sposób. Żaden nie chodzi w drugą stronę. Ciekawe. A, bo kula ziemska się kręci. Kula ziemska się kręci i kiedy w starożytnej Mezopotamii wbili patyk w ziemię, to zauważyli, że ten patyk za jakiś czas tak się, tak się zakręca na ziemi. Tak się zakręca na ziemi. Tak się na ziemi zakręca. Dlaczego? Cień patyka tak, bo ziemia kręci się w drugą stronę. Ziemia, ziemia kręci się w tę stronę. Ponieważ, ponieważ zegary zostały wymyślone na półkuli północnej i na półkuli północnej cień kręci się w tę stronę, dlatego wszystkie zegary na świecie chodzą tak. Bo gdyby zegar został wymyślony na półkuli południowej, to by chodziło na odwrót. Bo gdzie jest powiedziane, że w Australii chodzą do góry nogami? Gdzie jest powiedziane? Dlaczego oni mają chodzić do góry nogami, a nie my? Gdyby zegary wymyślili Australijczycy, to by kula ziemska była nie tak, tylko tak. Ja ten globus przywiozłem z Australii. To jest australijski globus. Oni się czują obrażeni, dlaczego oni mają chodzić do góry nogami. Oni chodzą tak jak trzeba. To my chodzimy do góry nogami. Proszę Państwa, dowiedzieliście się, dlaczego zegar chodzi w tę stronę, w którym kierunku kręci się kula ziemska. Kula ziemska kręci się tak. Tak się kręci kula ziemska. Dobrze. Raz na ile kręci się kula ziemska? Znowu pytam dorosłych, żeby przyspieszyć, albo dzieci. Raz na ile kręci się kula ziemska? Pełny obrót dokonuje. Szybciutko, szybciutko. Słucham. Na ile? Prawie że dobra odpowiedź. Dzieciom nigdy nie mówię, że odpowiedź jest zła. Kto ma inny pomysł? Raz na ile? Raz na ile się kręci Ziemia?
Na ile? Raz na dziewięć miesięcy Wenus obiega Słońce. Bardzo dobra odpowiedź. Słucham. Pytanie było złe. Słucham. Raz na ile? Raz na dobę, tak. Czyli na ile? dwadzieścia cztery godziny. Prawie że dobra odpowiedź. Raz na dwadzieścia trzy godziny pięćdziesiąt sześć minut. Skąd te cztery minuty zaraz odkryjemy. Oprócz tego, że Ziemia się kręci, obiega Słońce. Ty będziesz Słońce. Słońce jest dużo, dużo większe. Ty będziesz Słońce, trzymaj. Ty będziesz Słońce. Słońce jest, zobaczymy, jak duże jest Słońce. Obiega Słońce. Raz na ile? Pytanie. Kolejne pytanie. Raz na ile Ziemia obiega Słońce? Tak, raz na trzysta sześćdziesiąt pięć dni i ćwierć, dlatego co, co czwarty rok mamy, rok przestępny jest w, w lutym o jeden dzień więcej. Bardzo dobra odpowiedź. Zapamiętać nauczyciel piątka. trzysta sześćdziesiąt pięć dni i ćwiartka. Dobrze, czyli kręcisz się i powoli będziesz obchodziła Słońce w tym samym kierunku. Tak? Przyswojone? Dobrze. Oprócz, oprócz Słońca i oprócz Słońca mamy na niebie jasną latarnię zwaną Księżyc. Księżyc w stosunku do Ziemi jest mniej więcej tak. Jest o, o jedną szóstą mniejszy od Ziemi. Ty będziesz księżycem, ty będziesz księżycem. I co robi księżyc? O, dobre pytanie. Co robi księżyc? Dookoła Słońca czy, czy inaczej? Okrąża Ziemię. Tak, bardzo dobra odpowiedź. Raz na ile? Do dorosłych pytanie. No śmiało, no śmiało, proszę Państwa, śmiało. Raz na ile? No, to byłby strasznie, on by tak, jakby raz na dwanaście godzin, to by tak leciał po niebie. To byłoby trochę szybko. Raz na miesiąc, piątka dla ucznia, dlatego, że tylko po polsku, tylko w języku polskim księżyc ma inną nazwę, piękną. Nazywa się miesiączek, bo raz na miesiąc okrąża Ziemię. Stąd jest miesiąc. Stąd jest miesiąc. Świetnie. Czyli księżyc mniejszy biegnie dookoła Ziemi. Teraz pytanie, księżyc się kręci czy nie? Strasznie trudne pytanie. Księżyc też się kręci dookoła Ziemi, obiega, ale tak się kręci, że zawsze, że jeden obrót tyle co jeden obieg. Patrzy zawsze na Ziemię tą samą, tą samą stroną. Tak patrzy. Widzimy jedną stronę Księżyca. Tak patrzysz na Ziemię cały czas tą samą stroną. Jasne? Dobrze. To ty dwadzieścia osiem obrotów, a teraz na dookoła. No proszę, ty szybciutko, a ty wolniej, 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 bo raz, ale twarzą cały czas do niej, tak? Ty szybciej, bo szybciej, bo tu, tak, ty się, a wolniej teraz, no dobrze. Dobrze. Teraz to wszystko jeszcze razem biega dookoła Słońca. A Słońce kręci się czy nie?
Słucham? Kręci się raz na trzydzieści trzy dni. W tym samym kierunku, w tym samym kierunku co Ziemia. Dobrze, gotowi? Czyli tak, ty szybko raz na dwadzieścia cztery godziny, ty powoli raz na dwadzieścia osiem dni, a ty jeszcze musisz kroczyć dookoła Słońca. Tak? Spróbujmy to kroczenie dookoła Słońca. Tak? Ty się kręcisz, ty obiegasz i kroczycie dookoła Słońca. Dobrze, tu z tej strony zaczynamy, tu z tej strony zaczynamy, zaczynamy. Uwaga, uwaga, a ty też się też, też kręcisz. Patrzysz jak księżyc i mniej więcej jak księżyc raz obiegnie Ziemię, to ty dookoła. Gotowi? Start. Ziemia szybciej się kręci, Ziemia szybko się kręci, księżyc powoli. No, a słońce za szybko. O właśnie, oklaski, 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 oklaski. Widzicie, że nie jest to wcale proste. I to wymyślił Kopernik. Gdyby Kopernik żył w dzisiejszych czasach, na pewno by dostał Nagrodę Nobla. Ale wy jesteście